Dzień dobry, witam serdecznie w środę, drugi dzień września. Z tej strony Michał, startujemy z porannym przeglądem technicznym. Rozpoczynamy sobie od euro-dolara i w zasadzie sytuacja dosyć ciekawa o poranku tutaj czasu europejskiego, początek sesji europejskiej, jeszcze mniej więcej pół godziny do otwarcia rynku kasowego na giełdach. Natomiast widzimy, że po godzinie 8 pojawia się dosyć wyraźna podaż na euro USD, a więc amerykański dolar zyskuje. W związku z wyznaczeniem nowego wierzchołka te mierzenia nasze, poziomy tych naszych mierzeń konkretnych się nieco zaktualizowały. 61,8 nadal wygląda dobrze, natomiast w ujęciu lokalnym też warto zwrócić uwagę, czy pojawiłby się jakiś popyt na 1,1880. Natomiast docelowo zdecydowanie lepiej technicznie nadal wygląda 61,8. Właśnie ujęcie horyzontalne, silna biegunowość, no i przede wszystkim też mierzenie wewnętrzne, typowe mierzenie wewnętrzne FIBO, najsilniejsze mierzenie wewnętrzne FIBO, tak? 50 jest takim umownym poziomem połowy swingu, natomiast tu mamy już zdecydowanie inną wartość tego mierzenia. 1,1880. Lokalnie warto tutaj się przyjrzeć, czy być może po otwarciu rynku kasowego będzie próba rozegrania tej strefy, jakaś lokalna, jakiś scalping, ale docelowo 1,1850, czyli 30 pipsów poniżej. Tutaj tą strefę uważam będzie bardzo ciężko wybić dołem. Indeks DAX, niemiecki indeks giełdowy, cały czas aktywna strefa 12,750. W dniu wczorajszym właściwie sesja zamknięta na minus. Zobaczmy sobie D1, jak to wyglądało. No mieliśmy dosyć sporą obsuwę, 12,850, natomiast pod koniec zostały te strefy, te poziomy nieco wyciągnięte, a właściwie dosyć sporo te ostatnie dwie godzinówki z tych notowań, które tutaj przedstawiamy. No i docelowo to, co chciałem rozegrać na DAX-ie 12,750, układ AB równa się CD na korekcie pędzącej. GBP USD tutaj zaktualizowałem scenariusz w związku z tym nowym wierzchołkiem, który został wyznaczony wczoraj we wczesnopopołudniowych godzinach przed otwarciem rynku za oceanem. Strefa 1,3260, silna biegunowość, jak sobie tutaj spojrzymy z właściwie drugiej połowy sierpnia, 19, 21. Jeszcze jedno mierzenie tutaj wykonam dla sprawdzenia, a więc zobaczymy sobie ten pomiar ostatniej fali wzrostowej. No i tu mamy 50, tak? Połowę tego impulsu wzrostowego. Zniesienie połowy tego impulsu wzrostowego będzie równoznaczne z przetestowaniem tego ZZB poziomu 1,3260. Całkiem nieźle to wygląda, około 100 pipsów nam brakuje.
Dolar jen. No ten dolar jen średnio mi się podoba. Mieliśmy wypełnienie drugi raz punktu B. No i nadal nic, tak? Jest ta podbitka, obrona 105, 105,25 powiedzmy. Rynek gdzieś tam nam podbija. Natomiast tej większej podaży cały czas nie widać. Widzimy, że tutaj była próba jakiegoś zejścia niżej, 105,57. Natomiast wyraźnie długie dolne cienie na świecach potwierdzają dosyć spore zaangażowanie kupujących. Zostawimy sobie jeszcze ten schemat może na dzień dzisiejszy maksymalnie, jeżeli nie będzie kontry i wybicia dołem punktu B. Zbyt długie też kształtowanie się fali CD jest mało pożądane w takim układzie. No a docelowo oczywiście 104,50 na 886 plus 127,2 z fali BC. Rynek złota. Fajnie mieliśmy tutaj właściwie po wczorajszym, właściwie w czasie wczorajszego nagrania, czy minimalnie przed publikacja, tutaj mamy świecę z godziny 8, z 10, a więc w międzyczasie, kiedy nagrywałem, testowaliśmy ten punkt D układu harmonicznego, wczoraj też go pokazywałem, punkt B na 61,8, a więc schemat Gartleya, wypełnienie na 786 i 127,2 z fali BC, tak? Tutaj potwierdzamy podmierzeniem zewnętrznym punkt B 1990, 1995. No jeżeli ktoś rano śledził wideo analityczne, poranne, mniej więcej okolicy godziny 9, 9:30 pewnie się pojawiło, no to być może była próba rozegrania tej strefy, tak? Jak to wygląda na godzinówkach, czy łatwo było tutaj wejść? No nie do końca, być może tutaj na otwarciu sesji amerykańskiej w okolicy godziny 15 powiedzmy jakieś sygnały takie świecowe, podażowe były generowane, bo tak patrząc, oczywiście jak tutaj założymy sobie wejście w taką pozycję, ja preferuję zazwyczaj wejście po świecach, no i oczywiście bazujemy na historii, natomiast z takiego układu świec dopiero ta z godziny 15 byłaby dosyć przekonująca, żeby próbować zagrywać takiego shorta. Natomiast to jest dosyć szeroki schemat z niezłym targetem, więc rynek tam odjechał około 10 dolarów właściwie. No, przy obecnej zmienności złota i tak dalej, to myślę, że spokojnie był to całkiem atrakcyjny pułap jeszcze. Silver, srebro.
Strefa podażowa na srebrze 29,15, 29,20. Cały czas aktualna na głębokim mierzeniu wewnętrznym 886. Natomiast szukaliśmy też potwierdzenia dla tej strefy w oparciu o tą dużą korektę spadkową. I tutaj mamy 127,2 właśnie z tego swingu, lokalnego swingu spadkowego, powiedzmy lokalnego, wewnętrznego. Także 29,10 czy 29,15 do 29,20 nadal docelowy poziom oporu na srebrze. Natomiast porównując korelację, jeżeli srebro miałoby w pełni wypełnić, jeżeli miałoby tutaj zaksięgować nam tą strefę, to być może będzie też retest na złocie i będzie druga próba dołączenia tutaj do sprzedających na złocie. Nie wiem, czy na USD-PLN nie będziemy mieli coś ciekawego. Wybite to lokalne mierzenie. Mieliśmy pogłębione nowe minima. Być może to była taka, być może tutaj mieliśmy taki układ z wybiciem stop lossów dla tych osób, które gdzieś długoterminowo zapatrywały się na longi i zbyt krótkie stopy ustawiły. Mieliśmy naruszenie tego dołka mniej więcej o 50 pipsów powiedzmy, nawet może niecałe. No i widzimy, że ostatnie godziny przynoszą odreagowanie, tak? Właściwie wczoraj po wejściu też kapitału amerykańskiego dosyć ciekawie to wygląda, jest próba większego odbicia, natomiast zdecydowanie potrzeba sesji kontynuacyjnych na USD-PLN, żebyśmy myśleli o tym szerokim schemacie overbalance, który mamy wyznaczony od dosyć dawna. Docelowo pierwszy target 3,70, 3,78, natomiast tak jak mówię, potrzeba sesji kontynuacyjnych. Zobaczymy, na ile będzie tutaj stać kupujących i czy dolar będzie się umacniał w kolejnych dniach.